Guys, on dał jej most do Terabithii, jakby nie ma filmu innego niż Most do Terabithii, który tak by straumatyzował małą Asię jak Most. I jakby ja uwielbiam tę historię całym swoim sercem, aczkolwiek staram się o niej nie myśleć, bo za każdym razem jak oglądam ten film, to mega płaczę i jest mi mega przykro i mam po prostu taki spadek emocji, że to jest nie do opisania, bo jest to tak dramatycznie smutna historia, a jest jednocześnie tak cudowna. I po prostu jakoś tak mnie to wzruszyło i sobie przypomniałam o istnieniu tego filmu i od razu takie. W końcu przychodzę się z wami normalnie przywitać w tym vlogu. Jest piątek i powiem wam szczerze, że czuję mega zjazd energii, jak tylko wyszłam do domu. Zaraz będziemy się trochę ogarniać. Nie powiem, że mam brudno w mieszkaniu, bo wydaje mi się, że nie mam brudno, ale trochę jest taki, wiecie, lekki rozgardiaż i trochę rzeczy do ogarnięcia, jakieś tam pranie, sprzątanie, gotowanie i tak dalej, więc tym na pewno będę się chciała dzisiaj zająć i chciałabym coś porobić cool w ten weekend. Na przykład, nie wiem, skończyć jakiś projekt na szydełku albo coś, więc na pewno się tym zajmę. A przede wszystkim najpierw chciałabym poczytać. I mam tutaj sekretną książkę. Jak jechałam do Krynicy z Karoliną, to sobie robiłyśmy sekretne książki. Ja jej dałam Daisy Jones and the Six, co jakby można było odgadnąć po jednej nutce, bo tam dosłownie zaczyna się książka od słów Daisy Jones, więc to było mega łatwe, ale bardzo chciałam, żeby Karolina sobie przeczytała tę książkę i jej się spodobała. A ona dała mi thriller. Thriller, który nie mam pojęcia tak naprawdę czym jest, bo wiem, że to jest dość stara książka i też thrillery są tak totalnie poza bańką moich zainteresowań, że jest to absolutnie dla mnie niewykonalne, żeby odgadnąć ten tytuł, ale naprawdę bardzo, nie powiem, że dobrze się bawię, ale jestem bardzo zaangażowana w tą historię, bo mega dobrze jest napisana w takim kontekście, że ona utrzymuje stały poziom napięcia i taki stały poziom zainteresowania, że jakby wiecie, na przykład ma bardzo krótkie rozdziały i jest takie, i wtedy oni to zobaczyli. I zaczyna się kolejny rozdział i jakby wchodzi jakaś nowa postać i znowu kończy się i oni to zobaczyli. I ja mam takie, no ale co oni zobaczyli, jakby co zobaczyli? I dopiero za dwa rozdziały się dowiadujecie, więc przeczytaliście po drodze cztery rozdziały i jesteście cały czas tacy, wiecie, w napięciu. Generalnie ta książka wywołuje we mnie tyle anxiety, że ja wczoraj w nocy 30 razy sprawdzałam, czy na pewno mam zamknięte drzwi i jakiś morderca mi nie wejdzie do domu. Więc jeżeli ogląda to jakiś seryjny morderca, to proszę nie mordować mnie, I guess. I jakby to jest okropne. W sensie z jednej strony, wiecie, to jest bardzo poza moją strefą komfortu, przyznaję się, i ja bym sama nie sięgnęła po taką książkę. Z drugiej strony jestem w to na tyle zaangażowana i na tyle ciekawa, jak to się potoczy i jest to uzależniające, że nie mogę przestać czytać, ale czytam to tylko za dnia, dlatego dzisiaj bym chciała jeszcze doczytać trochę, bo jestem na 220 stronie Więc chciałabym tak do 250, do 260 doczytać, bo powoli będę ją kończyła. No tutaj niestety nie ma szans, że odgadnę ten tytuł, więc jak skończę, to sobie razem odkryjemy i zobaczymy, co to było. Ale opowiem Wam o fabule, bo mamy tutaj dwójkę detektywów, którzy zostają zatrudnieni do rozwiązania sprawy mordercy. Mordercy, który zamordował prokuratora, w sumie byłego prokuratora, człowieka, który był śmiertelnie chory, więc zostało mu tylko kilka tygodni życia, a kiedy pielęgniarka wchodzi rano do pokoju, widzi, że jego zwłoki zostały zmasakrowane, że został on zamordowany i rozczłonkowany i z tego została w ogóle stworzona jakaś rzeźba, więc jest masakra, nagle cały stan jest w gotowości, no bo jednak to był, wiecie, urzędnik państwowy. Absolutnie nie ma żadnych poszlak, nie mogą nikogo namierzyć, mamy tutaj już perspektywę mordercy. No i po czasie dochodzi do drugiego morderstwa. Stopniowo pokazują się nam jakieś takie powiązania pomiędzy tymi dwoma zamordowanymi, ale za każdym razem właśnie morderca zostawia jakąś rzeźbę zrobioną z ciała, więc jest grubo, jest grubo i nie będę Wam mówiła nic więcej. Tutaj oczywiście mamy zespół policyjny, który próbuje rozwiązać tą sprawę, mamy Roberta Huntera i ja już wiem, że po tym mogłabym znaleźć, co to jest za książka, ale nie chcę tego robić. I Robert Hunter, który jest taką trochę jednostką wybitną, daje mi to trochę taki vibe, jak były nasze wybitni nastolatkowie w Naturalsach, ale to jest jakby... To jest mocniejsze dużo. Jest bardzo dobrym detektywem, rozwiązał już kilka takich spraw dziwnych, niepokojących i dlatego zostaje on skierowany do tej sprawy. No i dodatkowo tutaj do jego i Garcia zespołu zostaje skierowana Alice, która jest takim analitykiem, bym powiedziała, gdzieś tam zajmuje się przeszukiwaniem danych i po prostu razem próbują znaleźć jakiś sposób, jak odnaleźć tego mordercę. Powiem Wam, że ona jest mega niepokojąca, bo jednocześnie naprawdę ona jest mega ciekawa, ale z drugiej strony jakby anxiety, jakie mi daje, jest okropne. Dlatego czytam ją tylko za dnia i jak raz byłam taka mega ciekawa i sobie przeczytałam kilka rozdziałów i zaczęłam, że kolejny jest z perspektywy mordercy, byłam tak done for the day. Więc to tyle ode mnie i widzimy się, jak skończę. Ja trochę poczytam i będę sobie ogarniała rzeczy, bo w końcu kupiłam ten płyn do prania, więc myślę, że dzisiaj będzie dzień prania. Może nie wygląda, ale jest mega spoko. Jestem pod Decathlonem i lecimy załatwić pierwszą rzecz, czyli znaleźć taki płyn do prania rzeczy narciarskich. I rękawiczki muszę sobie kupić, bo zgubiłam jakieś 5 par na lodowisku w tym sezonie, co jest mega dużo. I generalnie uznałam, że w sumie jak już się zebrałam i pojechałam na drugi koniec Poznania, to ogarnę jak najwięcej. Chociaż morale były niskie, ale kupię sobie mrożoną kawkę w nagrodę, więc lecimy załatwiać wszystko. I jestem w Poznaniu i kupiłam Orionowi karmę, bo jakby karma, którą on lubi, mokra, jest tylko w jednym zoologicznym dostępna, więc specjalnie musiałam jechać do tego zoologicznego. I załatwiłam rzeczy w Decathlonie, czego nie widzieliście, bo zadzwonił do mnie mój tata, więc jakby <laughs> rozmawiałam z nim po prostu przez jakieś 40 minut. A teraz lecę do Poznani. Chciałabym zobaczyć sobie sukienki na wesele, bo wpadło mi coś w oko. Idę na wesele na koniec kwietnia, więc idę sobie to zobaczyć. I chciałam jeszcze pójść do Euro RTV AGD, zobaczyć tą lampę pierścieniową, bo moja dzisiaj umarła.
I jakby jest mi mega potrzebna, bo dzisiaj było tak pochmurnie, że jakby absolutnie bez szans było cokolwiek zrobić. I tak mam potrzebę wypić jakąś mrożoną kawkę, że to jest nie w stanie, sobie pójdę na mrożoną kawkę.
Zostało mi jakieś niecałe 10 stron, ale jakby, guys, hitnęło mega mocno. Jakby wstałam niedawno, nie? Ale chciałam mega skończyć, ale nie spodziewałam się totalnie takiego czegoś.
Jest dzisiaj tak piękna pogoda, że zaraz lecimy z Kasiunią na spacer. Idziemy się przejść, zobaczyć nową kawiarnię na Rynku Wildeckim, bo to jest taka budka i tam jakby wiecie, obok są kwiaty, jakieś ubrania, w tych innych budkach to jest taki targ, ale bym powiedziała na moje standardy małomiasteczkowe, więc idziemy zobaczyć tą kawiarnię, chociaż trochę się boję, że może być zamknięta, a jak nie, to sobie po prostu pójdziemy do jakiejś innej i tyle. A ja skończyłam czytać Miłość i inne słowa i czytałam ją wczoraj w nocy i dzisiaj od rana i ostatnie 30-40 stron to była taka crying session, ja po prostu tak okropnie wyglądałam wtedy, ale tak mnie to wzruszyło i zawsze mnie takie historie wzruszają. Nie chcę tutaj spoilerować, chociaż rzeczywiście jest to dość oczywiste od pewnego momentu, idzie bardzo szybko się domyślić, ale taki właśnie temat śmierci rodzica mnie zawsze niezwykle porusza i ta książka w ogóle ma tak mieszane opinie, że się bałam po nią sięgnąć i myślałam, że tak nie do końca mi siądzie, ale szczerze mówiąc mega mi się podobała. Oceniam ją na 4,25 i tutaj jakby to był dla mnie taki, wiecie, idealny balans takiego poznawania naszych bohaterów, jak byli dziećmi, jak się w sobie zakochywali, jak się poznawali i tak przeplatane z tym, że kim oni są teraz, jak się spotykają po tych 11 latach i próbują nawiązać jakiś kontakt, jak widzą te zmiany w sobie i też dochodzenie powoli do tego, co ich poróżniło te 11 lat temu, no bardzo fajnie zrobione, bardzo mi się to podobało i naprawdę niezwykle ta książka mnie wzruszyła, ja się na niej śmiałam, potem po prostu miałam takie okropne crying session, że to jest nie do opisania, ale naprawdę mega polecajka i to było coś totalnie takiego czegoś, czego potrzebowałam, bo ja się nie mogłam od niej oderwać i z przyjemnością wrócę do tej historii za, nie wiem, jakieś 2 lata. Chyba na razie odłożę moją sekretną książkę od Karoliny, chociaż doczytałam do 250 strony, więc zostało mi już tylko tyle i ja wiem, że zaraz zostanie znalezione trzecie ciało, ale szczerze od 2 dni ja mam tak okropne anxiety, jak śpię w nocy, że to jest nie do opisania. Ja nie jestem w stanie obrócić się na drugi bok, jakby, a wolę spać jakby, wiecie, tyłem do drzwi, a nie jestem w stanie, jakby mój umysł nie jest w stanie mi na to pozwolić, żebym zasnęła i po prostu, nie wiem, mam jakąś psychozę okropną. Więc dzisiaj wleci chill pill na spanie, bo jakby thank you, bestie.
Zostało mi dosłownie z 40 stron i moja anxiety już trochę nie ma anxiety, bo po pierwsze wzięłam chill pill, <laughs> a po drugie jakby okazuje się, że te ofiary zrobiły coś actually złego, więc mam takie uff, I'm safe. Jakby guys, mi nic nie grozi. Jestem bezpieczna, ale jestem bardzo ciekawa tego zakończenia i co tam będzie i co się okaże, co się wyjaśni, ale już chyba dotrwam do końca, żeby ją skończyć, bo no zostało mi mega mało i nadal świeci światło, więc jakby damy radę. Jak widać, zaraz zabieram Oriana na spacer, a potem lecę na pierwszy trening grupowy od dawna i nie ukrywam, jestem mega ciekawa, jak będzie, bo długo mnie nie było na grupowych i są różne powody ku temu, dlaczego mnie nie było, bo generalnie. I patrząc też na to, to jest jakby mój pierwszy hit, a drugi jest taki, że ja w pierwszym tygodniu marca nie czytałam w ogóle nic, jakby ja prawie nie czytałam książki i w ogóle nie czytałam, jakoś nie miałam czasu, a teraz ja przeczytałam czwartą książkę w tym tygodniu. Więc jestem w szoku. No i skończyłam wczoraj Odcienie Magii Stalowy Książę, czyli to jest pierwszy tom z trzech tomów opowiadających o ojcu Cala i tego księcia z Mroczniejszego Odcienia Magii, o tym królu, który był takim antagonistą tam niby. Ja aż tak szczerze mówiąc dobrze nie pamiętam, chętnie zrobiłabym reread tego, jeżeli jest audiobook. No i tak, oceniłam to na 2,5 gwiazdki z dwóch powodów w zasadzie. Po pierwsze, żadna z tych historii nie zaangażowała mnie na tyle, żebym miała ochotę czytać to dalej, żebym była taka: Jezu, czytajmy, tylko bardziej byłam taka: czytajmy, bo chcę mieć jedną książkę mniej nieprzeczytaną na swoim TBR card. I gdzieś tam nie uważam, żeby to było takie potrzebne, jakby fajne może rozwinięcie byłoby tej historii, ale te postacie, one są mega płaskie, one w żadnym momencie nie miały jakiegoś rozwoju osobistego, one po prostu jakby są i odgrywają scenki, trochę jak taki teatrzyk, wiecie, kukiełkowy, nie? Opowiadają jakieś historie, ale jakby tak naprawdę w tych historiach nic nie było takiego, wiecie, porywającego. Te postacie naprawdę, one nie miały żadnej takiej głębi dla mnie. I uważam, że no, one nie rozwinęły się w ogóle w żaden sposób, więc to też było trochę takie <laughs> nudne w pewnym sensie. A dwa, że ta kreska, ona jest tak niedopracowana, że zwłaszcza jakby na początku, jak ja miałam problem z rozróżnieniem, tak jakby, która postać jest którą postacią i co się dzieje w scenach walki i tak dalej. Ona jest bardzo niedopracowana, jakby gdzieś tam na jakichś takich scenach, gdzie jest więcej, totalnie jest trudno rozróżnić. Niektóre z tych postaci mają jakieś charakterystyczne takie elementy ubioru, co rzeczywiście trochę ułatwiało sprawę, ale ja już po prostu w pewnym momencie się poddałam i po prostu czytałam i gdzieś tam szło wyłapać to z kontekstu, ale nie była to taka najprzyjemniejsza kreska i widać, że ona jest po prostu bardzo mocno niedopracowana. Ta okładka i tak samo niektóre ilustracje w książce, takie okładki, Do opowiadań są jakby mega dopracowane, a ten komiks jest bardzo jakby tak szybko na kolanie narysowany. I może to miał być taki styl, może taki był zamysł, nie wiem. Chętnie przeczytałabym też kolejne dwa tomy, jeżeli ukażą się w Polsce. Trochę też sprawdziłam w ogóle na koncie Wenedia, czy jest coś wiadomo, czy będą kolejne tomy, czy nie. I jest cisza. A on został wydany rok temu chyba w ogóle w czerwcu, więc myślę, że mamy odpowiedź. No i teraz coś, na co czekali wszyscy, czyli odsłonięcie tej książki. I ja ją skończyłam. I powiem Wam szczerze, że ja wczoraj musiałam wziąć chill pill w nocy, bo absolutnie nie dało się. Szczerze, mega zryło mi to banie. Uważam, że jako randka to było słabe, jako książka było to naprawdę mega fajne, bo było bardzo fajnie napisane. Z drugiej strony też miałam takie jedno przemyślenie, że te postacie są bardzo takie, wiecie, stereotypowe trochę, nie? Bo mamy ładną niunię, która jest mądra i przychodzi tutaj zmuszona pracować z tymi naszymi policjantami. Mamy policjanta, który w ogóle nie wygląda jak policjant, jest taki smash, ale jakby z drugiej strony one też nie było, wiecie, to takie przeszkadzające na tyle, bo kiedyś był taki mega mem w książkowym świecie z tych postaci damskich napisanych przez mężczyzn i w tych kryminałach i tak dalej. Więc trochę tutaj to zauważyłam, ale z drugiej mamy kapitan, który oczywiście nic nie wnosi do całego naszego zespołu, ale jakimś cudem jest kapitanem policji. Ale jakby generalnie cała historia była na tyle angażująca, że to mi gdzieś tam nie przeszkadzało i gdzieś tam powiedzmy te postacie były tak naprawdę drugorzędne do tej historii, do tej sprawy kryminalnej. No, powiem Wam szczerze, że <laughs> mega mocne to było i rozpakowywujemy teraz, bo ja nie spodziewałam się absolutnie tego, co tutaj dostanę. Zakończenie miało rzeczywiście bardzo dużo sensu i jakby była naprawdę... Nie, muszę trochę tak to z rozsądkiem zdjąć, bo nie dam rady. I okej, odpakowałam. I to jest Chris Carter, Rzeźbiarz Śmierci. I ja absolutnie bym się nie domyśliła tego tytułu, nie odgadłam go nigdy w życiu. Oceniam ją na 4 gwiazdki i naprawdę, jeżeli lubicie takie dreszczyki na plecach, jeżeli lubicie thrillery, to absolutnie Wam ją polecam. Jeżeli też nie uważacie, że ten gatunek jest dla Was, to też w sumie mogę Wam polecić, jeżeli chcecie coś spróbować. Aczkolwiek uprzedzam, że ona jest bardzo mocna, jest bardzo obrazowa i mi dała naprawdę anxiety. Jednocześnie czytanie dawało mi, nie powiem, że radości, ale taką, wiecie, byłam tak po prostu mega niezdrowo ciekawa tej książki, że no po prostu nie mogłam jej odłożyć i musiałam ją skończyć. Może i sięgnę po kolejne tomy z serii, a w zasadzie chyba poprzednie tomy z serii, bo to jest czwarty tom, tak mi się wydaje. Ale jakby Wam to powiedzieć, potrzebuję przerwy. Potrzebuję przerwy tak co najmniej rok albo 4 miesiące robocze, żeby zapomnieć o tym, co się działo. I jadę dzisiaj na trening specjalnie, żeby oddać Karolinie tą książkę. Idę, ale poziom mojego anxiety jest poza kontrolą absolutnie. I się czuję tak niekomfortowo idąc na te grupowe, że to jest nie do opisania. Jakby z jednej strony mam takie, że wiecie, jakby, że to jest głupie. I ja wiem, że to jest głupie. Że jakby nie dam sobie tego nikomu odebrać, ale z drugiej strony po prostu czuję się tak niekomfortowo, że nie wiem, czy dam radę jakby w ogóle. Wiem, że jak pewnie wejdę już na ten lód, to nie będę tak o tym myśleć, ale średnio idę jakby.
Dostałam na treningu prezent urodzinowy od Karoliny. Dosłownie są te same rzeczy, które chciałam, więc mega dziękuję. I mega to było słodkie, poprawiło mi to humor. A po tym treningu jakby było fajnie, at the end of the day było fajnie i ja wiem, że po prostu muszę nie zwracać na to uwagi i być ponad to, ale czasami jest ciężko, jak się jest w takiej sytuacji, ale jakby ten prezent naprawdę thank you, I love you so much, jakby mega się cieszę. Jest 18 marca, wtorek. Wczoraj nie było update'u z dwóch powodów. Po pierwsze były moje urodziny. Po drugie miałam mini kryzys egzystencjalny i po prostu jakoś tak wiecie, najpierw miałam taki plan, że o, spędzę sobie ten dzień ze swoją ulubioną osobą, czyli ze mną. I będę po prostu miała taki quality czas sama ze sobą. I ja wiem, że możecie tego nie wiedzieć, ale ja jestem okropnym introwertykiem. I ja bardzo lubię spędzać po prostu czas sama. W sensie lubię też spędzać czas ze znajomymi i lubię jakby wychodzić do znajomych. Przede wszystkim ignorujemy tę sytuację tutaj. Mnie też jest ciężko z tym, okej? Ale ja jestem naprawdę potężnym introwertykiem i bardzo lubię spędzać po prostu czas sama. Lubię się dobrze w swoim towarzystwie. Lubię się dobrze, czuję się dobrze w swoim towarzystwie i jakby doceniam po prostu taki quality time, jakby wiecie, o co chodzi, że mogę sobie po prostu odpocząć. No i wczoraj czułam, że po prostu już mój mood trochę spada i miałam takie, że dobra, nie, it's time to stop overthinking it. I miałam takie, nie chcę się wkręcać w spiralę jakby negatywnych myśli w mojej rodzinie, dlatego poszłam sobie na zakupy. Spytałam się Kasiuni, czy chce iść ze mną na zakupy. Kasiunia oczywiście była chętna, because she is an angel. Pokażę w ogóle, co sobie kupiłam. W końcu kupiłam sobie nowy bronzer, bo mój już się kończy i to jest właśnie z Rare Beauty w tym sticku takim i to jest odcień Bright Side i powiem Wam, że dzisiaj się nim już pomalowałam i mega ładnie się blenduje i Kasia oddała mi swoje punkty, żebym miała zniżkę albo wybrała sobie prezent, jakby ona jest naprawdę aniołem. I wybrałam sobie żel do brwi z Anastazji i powiem Wam, że jakby okejka, mocna, bo dzisiaj już sobie <laughs> oczywiście przetestowałam, ale chciałam Wam jeszcze pokazać. No i zamówiłam wczoraj trochę rzeczy, czekam, aż przyjdą. W końcu mam lampę pierścieniową, czego nie widzicie, bo właśnie jej używam, ale udało nam się. Przyszła z Amazona w ciągu jednego dnia. No i trochę w ogóle nie wiem, co czytać, bo mam ochotę na książkę, które czytam do innych filmów, więc tutaj no, nie będę Wam ich pokazywać. Bo ja mam też zaczęte książki, które czytam, bo nadal jakby przypominam, że nie skończyliśmy Wish Dress i nie skończyliśmy Kobiet z Vardo, ale Kobiety z Vardo są mega depresyjne i pass on that. Na razie, a Wish Dress jakoś nie wiem, generalnie jestem na 50% i ja mam wrażenie, że absolutnie wszystko już wydarzyło się w tej książce. Każdy możliwy wątek już tam jest, więc no pewnie będę słuchała, jak dzisiaj będę jechała do domu, bo jadę do domu, do rodziców. Jej! Bo jutro tata zawozi moje auto do mechanika, ponieważ jest to rzecz, którą ja absolutnie nie chcę się zajmować i która mnie przerasta. I powiedziałam mojemu tacie, że bardzo mam marzenie, żeby ktoś zawiózł moje auto do mechanika i żeby nie była to ja, i żeby ktoś się rozmówił z mechanikiem i żebym nie była to ja, ponieważ jest to jedna, jedyna rzecz, której nie chcę robić. Tym razem. I bardzo bym chciała po prostu, żeby ktoś zrobił to za mnie i myślę, że zrozumiecie to, że to jest zrozumiałe, że po prostu, wiecie, nie mam problemu, ja się sama do lekarza i tak dalej. <laughs> 28 lat, kochani.
I wiecie, jakoś tak ogarniać rzeczy, ale po prostu pojechanie do mechanika absolutnie nie, jakby przerastało mnie to strasznie. No i mam też Not in Love, tutaj od Ali Hazelwood. Bardzo mnie ta książka kusi, ale trochę nie mam ostatnio nastroju na czytanie po angielsku. No i kurczę, tak nie wiem. Dam sobie czas na przemyślenie i dam Wam znać, co będziemy czytać. A ten update jest taki trochę o niczym i o wszystkim, ale tyle. Chciałam Wam powiedzieć, że miałam urodziny. Jestem. W końcu jestem w Poznaniu i szczerze czuję się, jakbym wróciła z wygnania, ze wsi w końcu do Kapitolu. I jest to nawiązanie oczywiście do wschodu słońca w dożynkach, w dniu dożynek, w dożynki, w dożynki. Ja na to mówię, po prostu dożynki. Bo w końcu myślałam, że będę już wczoraj, czyli w czwartek wieczorem i generalnie ostatnie 3 dni to były jakieś najgorsze dni mojego życia. Miałam mega kryzys, miałam mega pecha, wszystko. A ubrałam specjalnie dwa amulety, bo wiedziałam, że może tam być dość mocna, silna, negatywna energia, ale one nic nie pomogły. Chociaż z drugiej strony mam takie, a co by było, gdybym nie ubrała żadnego amuletu? Nie wiem, w którą stronę iść w moim toku myślowym, więc po prostu zostawiam to i cieszę się dniem dzisiejszym, który jest ekstra. Myślałam, że będę wczoraj i błagałam Kasię, żeby mi ją odebrała i dzisiaj po prostu czekałam, aż Kasia będzie w domu, żebym mogła pobiec do niej i odebrać tę książkę. Mega się jaram. Jak widzę wszystkie recenzje na Instagramie i wszystkie reakcje ludzi, jak czytają, naprawdę jestem mega podjarana i jestem niezwykle ciekawa, po prostu chcę już ją czytać. Mam też Lego, które dostałam od Darii. Mega dziękuję, będę je składała. Na pewno sobie puszczę jakiś film i będę składać, bo już nie mogę się doczekać, aż położę na nie moje ręce. Dodatkowo w końcu przyszła moja kolorowanka, do której zinfluencowała mnie Karolina Kombuk i Ania przez książki. I kupiłam sobie cały zestaw markerów. Więc jakby ja nie mam pojęcia po prostu, co robić i przyszły inne moje paczki, więc ja nie wiem po prostu, czym się bawić, czym się cieszyć, a już mój humor i tak jest poprawiony, więc nie mogę się doczekać, aż wszystko potwieram i wszystko przetestuję. No i w drodze do domu zaczęłam sobie słuchać Rzuć go dla mnie, bo szczerze mówiąc Wish Tress mega mnie wymęczyło. Skończę ją na tym vlogu, zobaczycie, bo zostało mi 5 godzin, ale mega mnie męczy i mam wrażenie, że w tej książce wydarzyło się wszystko, chociażby to, że przyjaciółka naszej głównej bohaterki, czyli kuzynka, tak naprawdę była zaklęta przez jej babcię i nie mogła jej poprosić o żadne życzenie, ale w ogóle to została królową a tak przedtem, zanim była królową, to ją tata sprzedawał i w sumie ma smutną historię i próbuje odnaleźć swoje dziecko. I generalnie w tej książce ja jestem w połowie, a mam wrażenie, że wydarzyło się wszystko i zostały tam wmieszane wszystkie możliwe wątki. A jeszcze jest połowa przede mną i no cóż, mogę powiedzieć, niezbyt mi się podoba. Więc przełączyłam się na Rzuć go dla mnie i Honestly, genialne, genialne. Daje mi mega vibe, Nie mów tak od Lynn Painter. I mamy tutaj motyw tego, że jakby to jest para przyjaciół, oni się ze sobą przespali, była tam jakaś próba wejścia na bliższą relację, ale nie pykło i jesteśmy w momencie, kiedy oni są pokłóceni. Jakby zaczynamy z grubej rury, żadnego hello, what happened to her, żadnego hello, jak się masz, nic. Zaczynamy po prostu z tego miejsca i poznajemy, cofamy się ileś lat przed, kiedy nasz główny bohater został zostawiony z naszą główną bohaterką samopas. I oni po prostu, on się nią zajmował, jak ona miała 16 lat i jak ona jeszcze była w liceum, bo jej brat wyprowadził się robić karierę gdzieś indziej. I ja jestem szczerze zakochana, bo nasza główna bohaterka jest łyżwiarką figurową, o czym ja nie wiedziałam, a nasz główny bohater jest twórcą aplikacji randkowej, czyli jest programistą de facto. And how cool is that? Jakby dwie rzeczy w moim życiu, w tej książce. Mega, ale też jest bardzo zabawna i oni po prostu tam opisują zerwania tej głównej bohaterki Penelope i każdemu temu facetowi nadają jakiś pseudonim. Ja jestem po godzince, ale bawię się świetnie, mega dobrze mi się tego słuchało i na pewno tego wrócę. Nie wiem, czy uda mi się skończyć w tym vlogu, ale na pewno na moim <laughs> Instagramie możecie wyszukiwać relacji, a ja idę czytać dożynki, bo ja jakby, guys, nie wytrzymam. Po prostu ja muszę wiedzieć, co się dzieje na piątej stronie, bo ja widziałam, jak wszyscy reagują na piątą stronę. Nie wytrzymam, muszę iść, sorry. Niedziela, ostatni update. Ja w sumie będę sobie zaraz chillowała i oglądała dalej Squid Game, ale pokażę Wam, że skończyłam moje podstawki, podkupki. Mam 5 sztuk, są takie same. Musiałam ostatecznie totalnie zacząć je od początku i przerobić ten pattern, bo no tak miało to więcej sensu. Skończyłam słuchać Wishtress i powiem Wam szczerze, że ja po prostu zmusiłam się, żeby przesłuchać ją do końca dzisiaj i wczoraj, jak sobie sprzątałam, bo no nie, po prostu jakby nie ma trochę sensu zagłębiać się w tą historię. To jest generalnie fantastyka young adult, która skupia się na tym, że nasza główna bohaterka, jej łzy mogą spełniać życzenia i zostaje na nią rzucona klątwa, że jeżeli jeszcze raz zapłacze, jeszcze jedną łzę uroni, no to po prostu zginie. No i oczywiście nasz główny bohater musi ją odnaleźć i jest zobowiązany ją znaleźć, no jak on ją znajdzie i powie, że tak, to jest ta typiara, która spełnia życzenia, no to wiadomo, że no siłą rzeczy ona umrze i jakby akcja się toczy dalej, ale powiem Wam szczerze, że w tej książce wydarzyło się absolutnie wszystko i była za długa, w sensie za dużo tam się działo, to nie miało dla mnie jakiegoś takiego większego ładu i składu, jakby nagle okazuje się, że mama żyje, ale tylko i wyłącznie po to, żeby umarła w następnym rozdziale. I takiego typu rzeczy, więc to było trochę takie przesadzone. Ten początek jeszcze był fajny, bo naprawdę mam wrażenie, że ta akcja była jakaś taka wyważona i chociaż tak trochę to tak średnio mi się słuchało i średnio mi to zaciekawiło, to o wiele przyjemniej mi się to słuchało niż później, bo tam mam wrażenie, że naprawdę co rozdział to się działo absolutnie wszystko, dlatego oceniam ją na takie po prostu 1,5 gwiazdki, no nie mogę dać temu więcej.
To zakończenie też jest takie mało zakończeniowe, może kiedyś powstanie drugi tom, ale ja nie mam jakiejś takiej ochoty go słuchać. No i tutaj oczywiście dożynki, które czytam, czyli Wschód Słońca w dniu dożynek. I powiem Wam szczerze, że ja nie mam za bardzo na razie o tej książce do powiedzenia nic, bo jestem na 90. stronie i tą książkę czyta mi się niezwykle ciężko, bo ta tematyka jest po prostu dla mnie trudna, ale ja też trylogię czy balladę, no miałam spory problem z czytaniem tych książek, bo po prostu one są trudne emocjonalnie. I tak samo mam z tą książką, sama już scena wyboru Haymitcha na dożynkach, to było okropne, absolutnie, i to było straszne. I tak samo z paradą, bo jestem obecnie na 10. stronie na momencie parady. Masakra. I to, co widziałam po reakcjach innych bookstagramerów na Instagramie, ja wiem, że będzie tylko gorzej, a nie chcę sobie nic spoilerować, dlatego ją czytam i się cieszę, że dostałam ją w sumie w tym pierwszym rzucie z Empiku, bo nie wytrzymałabym chyba i moja ekscytacja była taka, ja się w piątek tak cieszyłam, że w końcu mam tą książkę i ją czytam, ale potem tak padłam ze zmęczenia i z emocji, że nie przeczytałam prawie nic, więc sobie ją powoli czytam. Na pewno na Instagramie będą jakieś update'y, a na razie nie mam nic więcej do powiedzenia, bo też nie chcę Wam spoilerować, ale no ja nie spodziewałam się aż tyle, że ona będzie aż tak mocna na tych pierwszych stronach, a tutaj absolutnie nie ma filtra żadnego. No i kolejna rzecz jest taka, że mamy bardzo dużo nawiązań do bohaterów, których znamy z ballady i których znamy z trylogii oryginalnej, więc mega super, bo naprawdę tych postaci jest bardzo, ale to bardzo dużo. I ja widziałam już trochę TikToków odnośnie Haymitcha z filmów, że jakby on nie czytał tego, a zagrał jakby znał fabułę tej książki, więc też jestem naprawdę ciekawa, co tutaj się wydarzy i jaka jest ta jego historia, co tutaj będzie dalej, bo póki co jestem naprawdę zszokowana, jak to się rozwinęło od ballady do Wschodu Słońca, chociaż no ballada to chyba były jakieś 10. igrzyska, a tutaj mamy 50., więc jest spora różnica, ale dużo czasu, więc też dużo czasu minęło, ale wiecie, no kurczę, jestem naprawdę ciekawa, tylko czytać, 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 ale jest ciężko i dwa, że mega się wkręciłam w Squid Game, więc chciałam obejrzeć Squid Game, bo zostało mi półtorej odcinka do końca, ale jestem mega nagrzana i jestem bardzo ciekawa, co tam się wydarzy. I to było wszystko ode mnie w tym filmie. Mam wrażenie, że on trwa jakieś 100 lat, bo tak go dość długo nagrywałam. I co? Dajcie znać w komentarzu, czy Wy też czytacie dożynki, czy jednak nie na razie. Czy planujecie albo w ogóle nie planujecie. I widzimy się w kolejnym filmie na naszym kanale. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to możecie kliknąć w tym momencie czerwony przycisk, żeby nie przegapić żadnych filmów, a planujemy do Was dużo fajnych rzeczy, więc widzimy się niedługo. Pa, pa!